Jack Russell Terrier. Opis rasy, charakter, zachowanie, pielęgnacja, zdrowie. Jack Russell Terrier jest rasą, która w Polsce, chociaż zyskuje popularność, to nawet nie jest to 1/10 tego, czego, a raczej jaką ma popularność właśnie w krajach na przykład anglosaskich. Rasa wywodzi się z Parson Jack Russell Terriera i mamy Jacki, czyli te niższe osobniki z krótszymi nogami oraz wysokonożne Parsony, ale dzisiaj będzie o Jack Russellu. Wywodzą się one z psów myśliwskich. Ich wysokość to 25-30 cm, 4-6 kg i żyją dosyć długo, 14-16 lat. Jeśli chodzi o to, co najważniejsze, czyli o charakter, są to psy bardzo wesołe, bardzo ruchliwe, o bardzo dużym temperamencie, są bardzo energiczne. Jest to rasa, która naprawdę potrzebuje sporej ilości ruchu, którą musimy mu oczywiście zapewnić. Zanim przejdę dalej, zasubskrybuj, oceń, skomentuj, udostępnij, wrzuć na swoje portale społecznościowe. Wróćmy jednak do charakteru Jacka Russella. Są to psy bardzo wierne, potrzebują naszego towarzystwa, ale musimy pamiętać o tym, że są to psy też niezależne i dosyć uparte. Chociaż uwielbiają z nami przebywać, to jednak te ich cechy charakteru są takie, że ta upartość i niezależność cały czas w nich występuje. I jeszcze raz, ruch, ruch i ruch. Rasa, która potrzebuje bardzo, bardzo dużo ruchu. Dlatego dzięki inteligencji, w miarę dużej chęci do nauki świetnie odnajduje się w wielu sportach psich. Oczywiście nie w tych siłowych, ale te psy świetnie się nam sprawdzą. Musimy też pamiętać, że czasami zdarzają się egzemplarze, które są troszkę mocno zaczepne względem innych psów, nawet tych psów wielokrotnie większych od nich. No i niestety tutaj jest potrzebna już socjalizacja od najmłodszych lat. Posiadają silny instynkt łowiecki, uwaga na małe zwierzęta domowe i kiedy jesteśmy na spacerze, ponieważ wtedy może być problem, ponieważ Jack Russell może pobiec za jakimś zwierzęciem, czy to będzie wiewiórka, czy to kot, cokolwiek. Lubi dzieci, ale pamiętajmy, że raczej takie większe, przynajmniej ośmioletnie dzieci, ponieważ te psy nie mają cierpliwości na dokuczanie. To nie są psy cierpliwe jak niektóre rasy, że znoszą wszystkie te zabawy dziecięce. One raczej tego nie lubią. W miarę dobrze dogadują się z kotami, no ale jak zawsze wychowanie i socjalizacja.
Jeśli chodzi o stróżowanie, oczywiście może być dobrym stróżem, nie w znaczeniu takim obronnym, tylko informującym nas, że coś się dzieje, ale niestety jest to rasa dosyć hałaśliwa. Potrafią naprawdę być głośne i to nie zawsze wtedy, kiedy trzeba, tylko można powiedzieć właściwie cały czas. Są to psy, jak wspomniałem, inteligentne, które świetnie się uczą, no najczęściej świetnie się uczą, ale niestety bywają przekorne i uparte. Powoduje to, że ta nauka, to przekazywanie wiedzy, szkolenie tego psa jednak musi się odbywać przez osobę, która potrafi to zrobić. Potrafi wyszkolić, potrafi przekonać tego psa. To wychowanie musi być cierpliwe, konsekwentne, tak żeby go czegoś nauczyć, jednak troszkę pracy trzeba włożyć, ale efekty naprawdę są bardzo, bardzo fajne. W ogóle wychowanie nie jest zbyt proste. Naprawdę trzeba mieć dużo czasu, dużo cierpliwości, dużo wiedzy. Trzeba być stanowczym. To chociaż ta rasa jest niewielka, to jednak ta upartość, inteligencja, niezależność powoduje, że to wychowanie musi być, no nie jest proste. Raczej nie nadają się na pierwszego psa, no chyba że będziemy się pilnować, nie damy sobie wejść na głowę. Jeśli tak, jeśli będziemy to robić w odpowiedni sposób, naprawdę będziemy mieć bardzo, bardzo fajnego psa. No ale jednak to jest dosyć ciężkie i o wiele cięższe to wychowanie, co może dziwić, od ras, które mogą nam się wydawać, że są rasami bardzo ciężkimi, rasami, które no, trzeba dużo pracy włożyć w ich wychowanie. Przejdźmy do pielęgnacji. Dosyć mocno linieją, musimy o tym pamiętać, ale tak to ta pielęgnacja nie jest jakoś wybitnie ciężka. Oczywiście zęby, oczy, pazurki, a tak to raczej nie ma większych problemów. Tylko to linienie, no ale to jak wiele razy. Przejdźmy do zdrowia. Raczej są to psy bardzo zdrowe, a z takich chorób, które częściej występują, to zanik siatkówki, zwichnięcie rzepki kolanowej. I musimy pamiętać o czymś bardzo ważnym. Uwaga przy małej ilości koloru. Oczywiście tego oprócz białego koloru na psie, na słuch. Czy te psy nie mają problemów ze słuchem? Oczywiście w wielu hodowlach są przeprowadzane specjalne badania, żeby stwierdzić, czy nie ma z tym problemu. Odżywianie. Oczywiście te psy mają raczej dobry apetyt. Zdarzają się egzemplarze, które są dosyć wybredne, ale musimy uważać na coś innego, na tycie, żeby ich nie przekarmiać, żeby im zapewnić odpowiednią ilość ruchu. No i jak zawsze ta karma musi być odpowiednia, no to jest oczywiste, musi być dobrej jakości.
Dostosowana do wieku, do aktywności. No, dobrze karmiony pies to zdrowy i długo żyjący pies. Wady oraz zalety. Zacznijmy oczywiście od wad. Pierwszą będzie to, że posiadają dosyć duży ten instynkt myśliwski, pogonienia za jakimś zwierzęciem, zapolowania na mniejsze zwierzęta w domu. Są to też psy uparte, przekorne, niekiedy niecierpliwe, dosyć hałaśliwe. Musimy też pamiętać o tym, że do tego bywa zaczepny względem innych psów, czasami hałaśliwy, bardzo energiczny, dla jednych wada, dla drugich zaleta. Raczej nie nadaje się na pierwszego psa. Jeśli mówimy o zaletach, oczywiście należy wspomnieć o tym, że to jest pies bardzo wesoły, bardzo energiczny. No, tak jak mówiłem, wada, zaleta. Potrafi się naprawdę wielu rzeczy nauczyć, jest dobrym stróżem, no niestety dosyć hałaśliwym. Dobrze dostosowuje się nawet do nie za dużych mieszkań, mocno przywiązuje się do ludzi, jest bardzo wierny. No i to, że jest bardzo aktywny i nadaje się do psich sportów. Czyli cała masa zalet, troszkę wad, chociaż te wady mogą być zaletami odwrotnie. Dla kogo jest ta rasa? Oczywiście dla kogoś aktywnego, mającego czas na wychowanie, na zabawę, na uprawianie jakiegoś sportu z tym psem, żeby ten wulkan energii, jakim jest ten pies, po prostu był zaspokojony. Do tego dla osoby doświadczonej. Jednak ten pies raczej wymaga dosyć pewnej, doświadczonej ręki, żeby go prowadziła. Choć ma taki wygląd i zachowanie wesołego, zadziorny taki charakter takiego fajnego pieska, to jednak trzeba pamiętać, że należy go w odpowiedni sposób wychować. To jest jednak terrier, rasa, która... Te terriery to są raczej ciężkawe, trudne psy, ale jeśli troszkę taka osoba poświęci czasu na to wychowanie, na to prowadzenie, to naprawdę otrzyma świetnego psa i to psa na lata 14, 16, 15, nawet 17 lat życia. To jest coś, co jest bardzo dużym, można powiedzieć, wynikiem, więc jeśli masz tylko umiejętności, czas, cierpliwość i będziesz wiedział, że zapewnisz to przez najbliższe lata, bo to też jest ważne przy wyborze psa, jak najbardziej Jack Russell Terrier jest dla Ciebie dobrym wyborem. Dziękuję za uwagę, zapraszam do zasubskrybowania, oceń, skomentuj, wiesz co zrobić. Do usłyszenia ponownie.